Siema, witam w kolejnym odcinku mojego vloga? Vlogu? Nieważne. Otóż projekt akwarium został zakończony. Tymczasowo mam trzy bojowniki. Dwie samice i jednego samca. Tam pływa samiec, ten tu u góry. Tam jest niebieska samica i taka bardziej popielato-czerwona samica. No, tam jest ta pani, tam jest druga pani, a tu gdzieś lata pan bojownik. O, tu będzie płynął. No. Więc mniej więcej tak to wygląda. Wydałem na to około, nie licząc kuli, którą już miałem, wydałem na to akwarium jakieś, jak na moje oko, dyszka za pokarm z rybką, z jednym samcem się kupowałem. 25 zł. No. Roślinka, ta ozdoba, jedną roślinkę, tą tutaj, tą trawę. Nie wiem, jak ktoś wie, to jak się nazywa ta trawa, to może mi napisać w komentarzu. Wziąłem od naszego dużego akwarium domowego. Tutaj zainstalowałem lampki, które już miałem gdzieś tam. No, takie doświetlenie bardziej nastrojowe niż jakieś dające cokolwiek. Tu jest lampa, to ją się odbija, to jest lampa LED, ta co była na YouTubie, ten nagrany wideo. Ona się tu wyłącza, włącza. No, więc tak to wygląda. Tu mam trzykrotkę. Moja modliszka wyliniała, nadal nic nie je. No, więc mniej więcej tak to wygląda teraz. No. Tak, co u pająka? Możemy zobaczyć, co u pająka. Pająk żyje, ma się dobrze. No. Nie karmiłem go, jak go ruszam pojemnikiem, to on ucieka, jak widać. No. Więc nie umiem nagrać karmienia jego. To jest trochę problematyczne. Tak. Nastrojowe otoczenie. Wcześniej były tutaj, w tej półce na mojej szafce, komodzie, kurde, nie wiem jak to się nazywa. No, ale tutaj było tak średnio ze światłem, też to się słabo prezentowało, przez 2 dni tak się stało to akwarium. No i nie wiem, stwierdziłem, że odkleję to, przeniosę wszystko i aktualnie stoi tu. I jak wydaje mi się, że prezentuje się całkiem w porządku. O, szczególnie, że kula jakby optycznie zwiększa wielkość tych rybek. No, tyle by tego było. Nara.